Cześć! Mateusz, mam dla Ciebie klasyczny scenariusz. Firma no, nie zarobiła tyle, ile planowała. Dodatkowych premii i podwyżek niestety nie będzie, ale zespół nadal ma dowozić ambitne cele. Co robisz?
Hmm. Udajesz, że nie widzisz spadku zaangażowania i liczysz, że rozejdzie się to po kościach?
No niestety wiele osób tak robi, ale prawda jest taka. Jeśli motywacja Twojego zespołu zależy tylko od kasy, to znaczy, że nie zbudowałeś dobrego systemu motywacyjnego.
Dzisiaj pokażemy Ci sposoby motywacji oparte na trzech silnych ludzkich potrzebach, a nie tylko na pieniądzach czy benefitach.
A na końcu dostaniesz jedno konkretne ćwiczenie, które możesz zrobić dzisiaj z zespołem. Bez budżetu, bez spotkania, bez wielkiej narady.
To co? Zaczynamy! Premia, podwyżka, karta multisport, owocowe wtorki – to wszystko działa, ale tylko przez pewną chwilę. Problem? Efekt świeżości podwyżki, czyli pamięci o niej, trwa zazwyczaj trzy miesiące, a różnica w efektywności pracy to około piętnaście procent. Czyli aby motywować wyłącznie podwyżkami, trzeba by było rocznie podnosić wynagrodzenia każdego pracownika o minimum sześćdziesiąt procent. A wiemy, że to jest nierealne.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Instytut Gallupa zapytał tysiące pracowników na całym świecie, co sprawia, że są zaangażowani. I wiesz, co nie znalazło się w pierwszej trójce? No właśnie, pieniądze.
Za to w top trzy były takie kwestie jak na przykład mam wpływ na to, co się dzieje w firmie. Ktoś widzi, co robię, jak pracuję. Wiem, dokąd to wszystko zmierza, co robimy.
Dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie trójkąt motywacji. Trzy elementy, które lider może wdrożyć niezależnie od budżetu.
Motywacja ludzi nie jest pobudzana kasą. Dziś pracownicy szukają czegoś głębszego i jako liderzy musimy to rozumieć.
Dlatego właśnie stworzyliśmy wspomniany model, który nazywamy trójkątem motywacji. To trzy pytania, które codziennie, świadomie lub nie, zadają sobie Twoi ludzie.
Pierwsze z nich to, czy to, co robię, ma sens. Ludzie chcą wiedzieć, że ich praca nie jest tylko zadaniem do odhaczenia, że coś znaczy dla klienta, dla firmy, czy nawet dla świata.
Jeśli nie widzą celu, ich motywacja naturalnie będzie gasła. Ale jeśli pokażesz im, po co to robicie, komu to pomaga, co się zmienia dzięki ich pracy, będą działać jak właściciele tej firmy.
Drugie pytanie, czy ktoś widzi, co robię? Ludzie potrzebują być zauważeni i docenieni. Nie za wszystko, ale za rzeczy, które mają znaczenie.
Wyobraź sobie zespół. <clears throat> Jedna osoba zrobiła świetny research, który uratował sprzedaż do klienta. Teraz jesteście wszyscy na spotkaniu. A ty mówisz: Kasiu, twoja analiza zmieniła współpracę z klientem X na dużo lepsze. Dzięki tobie udało się to uratować. Dziękuję. Jedno zdanie, ale potrafi dodać skrzydeł na wiele miesięcy. I nie mówimy tu o premiach. Mówimy o uznaniu, które dotyka serca.
Trzecie pytanie. Czy mogę coś zmienić? Ludzie chcą mieć wpływ, autonomię. Czuć, że nie tylko wykonują polecenia, ale mogą wnieść coś swojego.
Kiedy pytasz, jak byś to rozwiązał, otwierasz przestrzeń na sprawczość, kreatywność i wyrażenie osobowości. To przestaje być tylko praca, to staje się ich wspólna gra, gra zespołowa.
I właśnie dlatego trójkąt prawdziwej motywacji działa, bo nie opiera się na kontroli, presji czy deadline'ach.
Ale na znaczeniu, na docenieniu i na sprawczości.
Zapamiętaj, ludzie nie odchodzą z firm.
Oni odchodzą z miejsc, w których nie czują, że ich praca ma znaczenie. Odchodzą od przełożonych, którzy im tego poczucia znaczenia nie, niestety nie dają. Zaangażowanie zespołu to kultura, którą budujesz każdą swoją decyzją, każdym słowem, każdą reakcją.
Motywacja kasą szybko gaśnie, ale wpływ, prestiż i perspektywa zostają. I to one tworzą zespół, któremu naprawdę się chce.
Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw suba, kliknij dzwoneczek i napisz nam w komentarzu, jak Ty budujesz zaangażowanie zespołu bez pieniędzy.
I pamiętaj, to nie kasa buduje zespół, to ty. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Pa!